Witam Państwa serdecznie. Dalej Life Balance Congress Kraków Expo i kolejni wspaniali goście. Wcześniej tutaj nie podeszłam, jak szłam zbiorowo, jako że był tłum, no i wiecie, także tutaj wiemy już, wykorzystałam sytuację, że jest inaczej, ale kogo przedstawiam w tym momencie?
Witajcie kochani, Katarzyna Kurowiak z tej strony wraz z Szymonem, z moim mężem. Jesteśmy na stoisku z ceremonialnym kakao, ale przede wszystkim jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać nasz projekt. Projekt, który jest trochę czymś więcej niż tylko kakao. Jest to przede wszystkim kultura i przypomnienie nam, ludziom Zachodu o tym, że rdzenne społeczności cały czas są w kontakcie z przyrodą, są w kontakcie z roślinami i mogą nas bardzo wiele rzeczy nauczyć. Przyroda, którą tam spotykamy, która cały czas jest żywa, z którą możemy nawiązać kontakt, jest przez nich chroniona i nasz projekt po ośmiu latach pracy z ceremonialnym kakałem e, rozrósł się do tego stopnia, że jesteśmy właśnie tutaj z tym przekazem, z tą misją dla was, po to, abyście dowiedzieli się, jak to jest ważne. Ceremonialne kakao to nie jest czekolada i to nie jest tylko pasta. Jest to kontakt z pierwotną rośliną, z pierwotnym duchem i z organiczną, z organicznym produktem, który pochodzi z pierwotnych upraw, z typów pierwotnych od rdzennych społeczności. I to, ile możemy się od nich nauczyć i ile możemy doświadczyć pracując z ceremonialnym kakao, jest niesamowite.
Mhm. Tutaj macie w ogóle, już tutaj jeszcze dodam, że próbowałam tutaj tego kakao, jest wspaniałe, wyjątkowe. Jeszcze w takiej fajnej, a co tam jeszcze sobie jedno zjem.
Śmiało, śmiało.
<laughs> W takiej, w takiej formie, słuchajcie, nie dość, że kupiłam, to jeszcze wyjadam dalej.
Proszę bardzo.
No ale, <laughs> ale naprawdę jest super. I zobaczcie, ja jeszcze tak pokażę, co, co fajnego macie na stoisku. Ja oczywiście byśmy się tak zgadali, że spotkaliśmy się kiedyś w Torzymiu i właśnie te jedne z tych grzechotek, które używam na sesji, właśnie są e, od nich, z tego stoiska. E, tutaj już dokonałam kolejnego właśnie zakupu. E, nie będę się chwalić, która grzechotka, bo to zostaje tajne przez poufne, na sesjach się dowiecie. Bo tak jak mówiłam, te grzechotki są naprawdę no, niesamowite, a wiecie, że ja też zawsze dobieram wszystko najwyższej e, jakości, żeby była odpowiednia, no, no powiemy jakość, tak? <laughs> Możesz trzymać.
Tak, od ośmiu lat y, sprowadzamy grzechotki od plemienia Shipibo, a także od kilku lat z Putumayo. Tak, od ośmiu lat sprowadzamy grzechotki od plemienia Shipibo, a także z Putumayo, od społeczności Kofan, Inga, Kametsa. E, ucząc się przez te wszystkie lata ich tradycji, poprzez wzornictwo, poprzez ikaro, pieśni, medycyny, poprzez e, medycynę kadzideł, to wszystko pozwala nam, e, także rękodzieła, amuletów, kamieni, pozwala nam jeszcze lepiej zrozumieć, czym tak naprawdę jest ta tradycja i jakim ratunkiem dla nas, dla ludzi Zachodu jest.
Mhm. Mhm.
Więc zapraszam Was serdecznie. Nasz projekt to wspaniałe ceremonialne kakao, to tradycja mm, i kontakt przede wszystkim z pierwotną naturą i, i z Twoim własnym wnętrzem, co jest tutaj najważniejsze.
Moi drodzy, tutaj mają piękne obsydiany tak samo. Widzicie, piękne czarne obsydiany. Mm, tutaj jeszcze inne kamienie.
Naszyjniki.
Tak, różne naszyjniki. No i przy okazji, tak.
Tu jest to ceremonialne kakao, pokażmy tu właśnie główny projekt, tak.
No i jeszcze mamy kopal, pechote, czyli wszystko, co fajne, wysokowibracyjne. Tu jest jeszcze taki fajny bajer Aqua de Palo Santo i słuchajcie, ona naprawdę pachnie zupełnie inaczej niż ta, co jest dostępna w Hiszpanii w sklepach. To jest zupełnie inna jakość, że tamtą mam, no to mogę sobie to porównać. Także to jest też niesamowite.
Nasze produkty też pochodzą z etycznych źródeł i Palo Santo czy żywice są ręcznie zbierane i pochodzą tylko z naturalnie pozyskanych kawałków znalezionych, nie pochodzą ze ściętych drzew, nie pochodzą z upraw komercyjnych, więc możecie jak najbardziej skorzystać też z energii oczyszczania i wprowadzić takie proste rytuały w swoje codzienne życie, zarówno jeżeli potrzebujecie oczyścić dom, siebie, czy też po prostu doświadczyć harmonii i spokoju, czy też popracować z czymś grubszym, o czym sama dobrze wiesz, bo świetnie też właśnie tym się zajmujesz. <laughs>
Moi drodzy, powiem tak, tutaj jest jeszcze taka nowość, bo normalnie jesteście przyzwyczajeni do klasycznej białej szałwi, a tutaj na tym stoisku jest jeszcze coś innego ciekawego. I teraz powiesz, co to jest.
Tak, to jest jagra, to jest w ogóle moje kadzidło, które odkryłam kilka lat temu, dlatego że bardzo bliska jest mi kultura hinduska i też praktyka jogi. I jagra to hinduska żywica, kadzidło, które mm, ofiarowywane jest bóstwom po to, żeby dokarmić ich energię. I tak jak my chcemy jeść, tak też energie duchowe potrzebują tego. I w ten sposób możemy też dać coś od siebie, dać coś w prezencie i nakarmić. Nie bierzmy tylko dla siebie, ale tak jak i my korzystamy z medycyny kadzideł, z medycyny kakao, tak też my ofiarujmy coś y, dla tych energii. Jest to piękna praktyka, eukaliptus połączony z szałwią, zanurzony właśnie w jagrze. Zapach jest unikalny, niesamowity. I myślę, że jako jedna z niewielu osób w Polsce z tym kadzidłem bardzo intensywnie pracuję i go promuję. Jagra pisane przez Y. Możecie poczytać też więcej na ten temat. Jest to bardzo pierwotne, stare kadzidło właśnie pochodzące z praktyk jogicznych.
No, powiem tak, rewelacja. Um, no tak się zamyśliłam, zapatrzyłam. <laughs>
Tak, generalnie z roku na rok też coraz głębiej wchodzimy w tą tradycję, też przywozimy więcej atrybutów, czy właśnie rękodzieła, czy też rękodzieła ochronnego, po to, żeby też podzielić się z wami tą tradycją. Jest to niesamowite. Mamy też maski, które pochodzą z Karaibów, przedstawiają właśnie też symbole ludu Tairona, z którego pochodzi nasze kakao karaibskie, czy z gór Sierra Nevada, kakao i atrybuty właśnie z dżungli Putumayo, czyli z rejonów bardzo dzikich, bardzo mm, takich związanych też z medycyną jahe, czyli z tak zwaną ayahuaską. Natomiast tam jahe gotowana jest bardzo gęsta, bardzo mocna. Jest to nieco inna receptura niż ta na przykład znana z Peru. Mm, Te bardzo mocne, wizyjne rośliny mm, pomagają tym społecznościom łączyć się mm, z prawdziwą, żywą istotą ziemi i bardzo dużo są w stanie uczyć nas właśnie poprzez tą kosmowizję, wzory mm, i przede wszystkim też poprzez otwarte serce, które mają, bo od ośmiu lat jesteśmy przyjmowani tam jak ich rodzina i coraz więcej dowiadujemy się, uczymy się o lokalnych recepturach, ziołach i staramy się zaaplikować to tutaj właśnie dla kultury polskiej.
No właśnie, i to jest ciekawe, no bo zawsze się mówi, a no to korzystajmy z tego, co mamy koło siebie, ale mimo to niestety czasem na pewne energie, które przybywają stamtąd, to jak wiecie, też mówię i podaję pewne remedia właśnie stamtąd z Ameryki Południowej, czy te grzechotki, czy też jakieś inne częstotliwości, którymi można sobie poradzić z pewnymi e, energiami, tak to nazwijmy.
Tak, tak. Mm. Tak, pamiętajmy. Tak.
Natomiast to, co właśnie mówiłaś tutaj fajnego o tym e, darowaniu, tak? To my też przypominamy zawsze, jak wchodzicie do miejsc świętych, czy tak myśmy eksplorowali grobowce, czy e, jakieś kręgi, tak, to też zostawialiśmy jakieś suszone owoce, czy właśnie tak jak robiliśmy tam rytuał jeszcze w jaskini Obłazowa, e, tam się piecze specjalne placuszki, pierożki różne takie, a tu już macie gotowe, e, jak to się mówi, tylko zapalić, już nic nie musicie piec.
Tak. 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 Generalnie ta ofrenda y, może być dowolna, to mogą być nasze plony, jedzenie, y, coś dobrego, y, to mogą być muszelki przywiezione z innego miejsca, po prostu podarowujemy coś, co jest ważne, ale też tradycyjnie są pewne receptury na to, które bóstwa konkretnie co lubią, y, czym możemy je obdarować, y, ponieważ ktoś już to sprawdził i to po prostu działa.
Hmm.
Więc w kulturze hinduskiej, także i szamańskiej jest dużo już takich gotowych receptur przeznaczonych, że te kadzidło na, dla takich energii, te dla takich, tutaj takie jedzenie zostawiamy, tutaj takie, bo po prostu w tradycji to zostało przekazane. I też z uwagi na to, że ja i mój mąż zajmujemy się szeroko pojętą tematyką zdrowia, medycyną chińską, też mentoringiem zdrowotnym, i z wykształcenia jesteśmy po medycznych akademiach, to pomimo tego, że te światy dwa w sumie wydawałyby się tak odległe, to w naszej codziennej pracy po piętnastu latach doświadczenia w gabinecie nie widzę innej możliwości jak łączenia tego. I tak jak właśnie wspomniałaś o tym, że zabieramy coś egzotycznego do Polski. Wytłumaczono mi to tak w Kolumbii, że mm, energie, żywioły lubią też niespodzianki.
Mhm.
I jeżeli dostają coś z Polski, to energia się harmonizuje. My nie możemy tak. się separować i mówić, ja jestem Słowianką, więc używam tylko wrotyczu, a ja jestem z Kolumbii, ja używam Palo Santa yy, czy kopalu. Yy, chodzi też o takie połączenie tych energii i uhonorowanie tego, że my też poprzez wcielenia pochodzimy z różnych miejsc.
No właśnie, chciałam powiedzieć o naszym kosmicznym D N A i podać ten argument już jako terapeuta regresingu, tak.
Dokładnie. To z nas wychodzi, emanuje i nie ma innej możliwości. To jest teraz bardzo żywe i wiele ludzi ma z tym problem i boi się i mówi, jak to medycyna chińska, szamanizm, joga i polskość.
Mhm. Dokładnie.
Też się kiedyś tego bałam, ale okazało się, że mój cudowny nauczyciel medycyny chińskiej także praktykuje jogę i bardzo głębokie praktyki. Że moja nauczycielka jogi praktykuje mocno polskie wierzenia, praktyki i tutaj tradycje. I to się nie wyklucza. Po prostu tacy jesteśmy. Jesteśmy swego rodzaju hybrydami wcieleniowymi i jeżeli ktoś tak ma i czuje, to nie powinien się wzbraniać przed tym i stworzyć coś y, nowego, właśnie y, urzeczywistnić też naturę duszy, która się w tym momencie zrodziła i połączyć też to wszystko razem. Nie starać się wybierać na siłę jednego świata, więc zapraszam was do tej podróży, zarówno do podróży świata nauki, medycyny, ale także kultur szamańskich, e, medycyny naturalnej. To wszystko razem e, w nowym świecie, który tworzymy, mm, ma sens i myślę, że nawet jest jedynym wyjściem.
No, pięknie to powiedziałaś, czyli znowu łączymy naukę akademicką z metafizyką, wykorzystujemy to, co mamy w otoczeniu, to, co czujemy. I właściwie, co jest ważne, chciałam tylko przypomnieć, że nasza polska bioterapia wywodzi się z jednego z odłamów buddyzmu.
Tak.
E, to tak właśnie dla przypomnienia, więc no i całość się na tym opiera. Także to wy naprawdę, drodzy Państwo, nie zdajecie sobie sprawy, z ilu my rzeczy korzystamy i czerpiemy.
Oczywiście tak samo hinduistyczne wpływy w ogóle, które rozpoznaję też studiując klasyczne teksty e, hinduskie.
Mhm.
E, w Polsce jest bardzo dużo działań, zachowań, które są o to oparte. Tak samo elementy szamanizmu.
Mhm.
E, możemy tego naprawdę wyliczyć bardzo, bardzo dużo. Jest to temat na pewno bardzo ciekawy. Myślę, że nie ma sensu popadać w fanatyzm i też w jakiś new age'owy nurt e, mody.
Tylko to, co czujecie, gdzie wasze serce was po prostu pociąga, tak?
Dlatego ja nie boję się emanować e, e, i opowiadać o tym, że jestem na szamańskiej ścieżce, praktykuję jogę e, i jestem też dietetykiem. E, Z, z doktoratem, tak, na Wydziale Farmaceutycznym, e, z zakresu żywienia, więc mm, myślę, że <laughs> dokładnie.
No to znowu gadamy jak doktor z doktorem.
Także y, to wspaniałe. Dziękuję bardzo Ci za te odwiedziny i zapraszam Was też, jeżeli macie jeszcze okazję, mm, śledzić Life Balance Congress, ponieważ jest to niesamowite wydarzenie, gromadzi bardzo świadomych wystawców i ludzi i chyba jeszcze nigdy nie spotkałam tyle niesamowitych stoisk, które tutaj przychodzą, a także znajomych po prostu ze świata innych festiwali, zarówno świadomościowych, jak i żywieniowych.
Super. Ja również.
E, także wspaniale, dziękuję.
Ja również i kontakt, dokładnie kontakt. Oprócz tego, że jeszcze dwa dni tu będziecie, sobota, niedziela.
Mhm.
E, jeszcze raz, my jesteśmy na Expo, ulica Galicyjska, tak?
Tak jest, Galicyjska dziewięć, o ile się nie mylę.
Kraków.
Kraków. E, kontakt, jeżeli chcecie, to oczywiście możecie trafić na naszą stronę godlike, w w w kropka godlike for you kropka com, godlike for you kropka com, czyli wszystko, co boskie dla ciebie.
Mhm.
E, a także, nie wiem, numer telefonu, mail?
No co tam ci, że tak powiem, serce podpowiada.
Tak. Jeżeli chcecie porozmawiać, umówić się na wizytę, potrzebujecie terapii medycyny chińskiej, czy właśnie też rozpoznania kwestii praktyki jogi, e, czy też e, interesuje Was temat ceremonialnego kakao, czy ceremonii, to zapraszam Was na rozmowę telefoniczną, chyba najlepiej, na siedem dziewięć siedem pięć dziewięć cztery dziewięć trzy jeden telefon, bardzo chętnie z Wami porozmawiam. E, a także na mail kontakt kropka godlike for you małpa gmail kropka com. E, no i do zobaczenia.
A gdzie wy stacjonujecie?
Mamy sklep online, stacjonujemy głównie w Krakowie, Katowicach, Wrocławiu i Warszawie, więc <laughs> rzadko bywamy nad morzem, ale na zaproszenie także.
O proszę.
<laughs>
No proszę. No to powiem tak, dobrze wiedzieć, macie kontakt. Możecie, powiem tak, jak przypadkiem się zdarzy, że to wiecie, będziecie wiedzieć z tego kanału, to się pochwalcie. To tak dla celów statystycznych po prostu.
Tak, koniecznie.
<laughs> To dziękujemy wam bardzo, dziękujemy tutaj jeszcze raz za, za czas.
Tak. Dziękuję, dziękuję Ci bardzo.
E, udało się nam akurat tak to wycyrklować i zakończamy.